My, uczennice i uczniowie szesnastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Armii Krajowej w Tarnowie, w dniu święta patrona szkoły, stajemy przed sztandarem szkoły, świadomi chwili powagi. Ślubujemy przez wytrwałą naukę i pracę wzrastać na tych, którzy będą szanować godność każdego człowieka. W codziennej naszej pracy wykorzystywać zdobytą wiedzę dla szczęścia i dobra wszystkich ludzi. Strzec patriotycznej spuścizny przekazywanej nam przez poprzednie pokolenia Polaków. Swe serca, myśli i cały młodzieńczy zapał poświęcić dla Rzeczypospolitej Polskiej. Kierować się ideami humanitaryzmu i demokracji. Niech naszej uczniowskiej społeczności szesnastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Armii Krajowej przyświeca hasło Semper Fidelis, zawsze wierni Bogu, honorowi, ojczyźnie i nauce.
Po ślubowaniu. Po oddziale spocznij!
Dziękuję.
Proszę pana majora Zbigniewa Banasia, prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Tarnów, o zabranie głosu.
Kłaniam się nisko pani dyrektor, gronu pedagogicznemu, rodzicom i uczniom szesnastego Liceum Ogólnokształcącego w dziesiątą rocznicę utworzenia szkoły. siedemdziesiątą pierwszą rocznicę powstania Polskiego Państwa Podziemnego pragnąłbym Wam, drodzy młodzi przyjaciele, uczniowie szesnastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Armii Krajowej, przekazać garść informacji i myśli związanych z tą rocznicą.
Przebywając jako chłopak z grupą rannych, lżej rannych żołnierzy w Puszczy Kampinoskiej pod Warszawą, pamiętam noc z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na północ Modlin, twierdza Modlin, była intensywnie ostrzeliwana. Panowały, widać było, łuny pożarów. A na kierunku Warszawy panowała cisza. Podczas gdy poprzedniego dnia Warszawa była intensywnie, straszliwie, że tak powiem, bombardowana, ostrzeliwana, ciągła taka straszliwa kanonada. W tym kierunku była cisza. Wtedy to żołnierze mówili: Warszawa padła, Polska padła. A jednak nie, nie padła. Bo dnia dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, na kilkanaście godzin przed kapitulacją Warszawy, grupa wyższych oficerów z generałem Michałem Tokarzewskim-Karaszewiczem oraz prezydentem Warszawy majorem Stefanem Starzyńskim zawiązała konspiracyjną organizację wojskową o nazwie Służba Zwycięstwu Polsce, która później, przyjaciele, zmieniając nazwy, kolejno przemianowała się w Armię Krajową. Równolegle naczelny wódz marszałek Rydz-Śmigły przez swego wysłannika majora Galinata z Rumunii przysłał rozkaz również o zawiązaniu konspiracyjnej organizacji wojskowej. Tegoż dnia, dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dowódca wojsk w kraju, a zarazem dowódca obrony Warszawy, generał dywizji Juliusz Rómmel, podpisał dokument o treści. Dany mi przez naczelnego wodza w porozumieniu z rządem pełnomocnictwo dowodzenia wojnie z najazdem na całym obszarze państwa przekazuję generałowi brygady Michałowi Tokarzewskiemu-Karaszewiczowi z zadaniem prowadzenia dalszej walki o utrzymanie niepodległości i całości granic. Generał Tokarzewski otrzymał dokumenty lekarza, wszedł w konspirację i jako cywil zaczął objeżdżać kraj, tworząc zalążki Polskiego Państwa Podziemnego. W jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był również w Tarnowie.
Jakie były warunki, moi mili, do tworzenia polskiego państwa podziemnego? Żadne. Bardzo trudne. Niemcy od początku okupacji wprowadzili ciężki terror. Za posiadanie broni kara śmierci. Za posiadanie radia kara śmierci. Zaczęto inwigilować, aresztować, wywozić do obozów, rozstrzeliwać. Wprowadzono terror i strach. Podobnie czynili to Sowieci. Brak było telefonów, nieliczne zresztą nie można z nich było korzystać z uwagi na podsłuch. Brak było wtedy środków komunikacji, a więc autobusów. Jedynie właściwie był pociąg, w ogóle powiedzmy samochodów. Łączność więc, łączność, która miała dać warunki do tworzenia tego państwa, odbywała się ustnie, osobiście przez łączników, najczęściej przez łączniczki, jak również przy pomocy pism, często zaszyfrowanych. Mimo wielu przeszkód i panującego terroru okupantów, dzięki olbrzymiemu wysiłkowi konspiratorów w ciągu pięciu lat wojny na całym obszarze Rzeczpospolitej ukształtowało się polskie państwo podziemne. Państwo dowodzone z wolnej ziemi sojuszników, najpierw z Francji, potem z Anglii, przez prezydenta, naczelnego wodza, przez rząd. W tym państwie podziemnym, u nas w kraju, w Polsce, najwyższą władzę sprawował delegat tego rządu, powiem, załóżmy zachodniego, bo po tej stronie się znajdował, tego rządu na kraj. Delegatura, a więc cała ta najwyższa, powiedzmy, władza, grupa ludzi, posiadała zakonspirowany aparat administracji na szczeblu centralnym, tak jak ministerstwo byłoby, na szczeblu wojewódzkim, tak jak urząd wojewódzki, na szczeblach powiatowych, tak jak starostwa, niekiedy mężów zaufania na terenie gmin. Ten podziemny parlament istniał również. I ten podziemny parlament krajowy stanowili przedstawiciele największych stronnictw politycznych, a to Stronnictwa Ludowego, wiąże nam się z Witosem, yy, Polskiej Partii Socjalistycznej z nazwiskiem Daszyńskiego, Stronnictwa Narodowego z nazwiskiem Dmowskiego i Stronnictwa Pracy, powiedzmy, z nazwiskiem Brauna.
Ta delegatura rządu wolnego zachodniego na kraj składała się z osiemnastu departamentów i w znacznym stopniu kierowała życiem społeczeństwa. Niemcy stworzyli aparat, bardzo dynamiczny aparat, który rządził, no i kierował na wierzchu, a tam w środku, prawda, czyli w sercach Polaków istniał ten właściwy rząd polski. Nie, no, nie rząd, rząd, całość, że tak powiem, takiej struktury życia narodu, kierowany właśnie przez tą delegaturę rządu na kraj. Ja wymienię pewne takie działania. Było prowadzone tajne szkolnictwo na kompletach w zakresie liceum. W zakresie liceum wydano kilkanaście tysięcy matur. Było, działały tajne wyższe uczelnie, między innymi w Warszawie, Krakowie, Lwowie, Wilnie. Wydano kilka tysięcy dyplomów ukończenia wyższych studiów, w tym kilkaset doktoratów. Działały tajne wydawnictwa podręczników szkolnych i skryptów. Organizowane było życie kulturalne w postaci przedstawień teatralnych, no, koncertów. Wydawane były książki z zakresu literatury i poezji. Poprzez tajną współpracę z Radą Główną Opiekuńczą, to było coś w rodzaju takiego Caritasu. Starano się pomagać młodzieży bardzo, w bardzo trudnych warunkach znajdującej się. Ratowano prześladowanych i zagrożonych zagładą Żydów polskich. W tym celu została powołana specjalna Rada Pomocy Żydom o kryptonimie Żegota. Bardzo ważną rzeczą, organizowano wymiar sprawiedliwości i wykonawstwo tego wymiaru sprawiedliwości. Zajmowało się tym kierownictwo walki cywilnej. Był to taki już zbrojny oddział Polskiego Państwa Podziemnego poza tym właściwym, a więc Armią Krajową. A więc, jak powiedziałem, kierownictwo walki cywilnej wraz z sądami cywilnymi, specjalnymi i Państwowym Korpusem Bezpieczeństwa, który stanowił taką polską y, podziemną policję państwową.
Niemcy tolerowali bandytów, którzy rabowali, jakoś ich nie ścigali. Więc trzeba było tych ludzi, ponieważ i były morderstwa, i kradzieże, trzeba było sądzić i karać. W ogóle ten pion sprawiedliwości wydawał wyroki, a sankcje były stosowane od kary chłosty, bardzo przydatnej, do kary śmierci włącznie. Ponieważ wywożono z Polski różne dzieła sztuki, skarby, no chociażby wspomnę ołtarz Wita Stwosza, trzeba było to wszystko <clears throat> notować, wiedzieć, co nam kradną, co uległo zniszczeniu, a dalej starać się, jak to myśleć, jak to odbudować, jak to zabezpieczyć. W tym celu prowadzone były studia nad stanem między innymi przemysłu, rolnictwa, komunikacji i łączności, również z prognozą działań po wyzwoleniu kraju. I wreszcie wspomnę, że ta delegatura rządu na kraj współdziałała, a więc w przypadku przed Powstaniem Warszawskim delegat rządu na kraj Jankowski z dowódcą Armii Krajowej, oni musieli podjąć decyzję o największej bitwie akcji Burza Powstaniu Warszawskim. A więc pomagała, współpracowała z siłami zbrojnymi w kraju Polskiego Państwa Podziemnego, którym była Armia Krajowa. Przyjaciele kochani, bolą was już nogi, nie będę o Armii Krajowej, nie będę mówił. Zresztą wy wiele o tym słyszeliście i wiele znacie.
Pokazała nam historia ojczyzny, co to znaczy być dobrym Polakiem. Choć znaczyły ją rany i blizny, rozmarynem czerwonym makiem. Byśmy mogli żyć w wolnym kraju, poświęcały się pokolenia. Jak nasz patron przykład nam dają, pokazując dziś sens istnienia. Armia Krajowa jest wskazaniem.